Witam Państwa w dniu, kiedy znowu nie powstanie komisja śledcza do spraw Pegasusa, bo nie powstanie, bo chyba nie chce powstać. Wygląda na to, że no, oczywiście posłowie PiSu nie zagłosują za taką komisją, bo godzi w ich biuro polityczne. Natomiast posłowie Platformy nie zagłosują, bo może godzić też w nich. Ma też w końcu objąć czasy od roku dwa tysiące piątego. <clears throat> I nigdy nie wiadomo, <clears throat> które haki na kogo <clears throat> wyjdą na jaw. No przepraszam za ten stan, stan dróg oddechowych. Chyba tak musi być przez czas stycznia, który, o, już luty jest, tak? Ale luty też jest taki jak w Londynie. Warszawa przeniosła się po prostu ze strefy moskiewskiej do londyńskiej. Taką mamy tylko zmianę klimatu. No więc wróćmy do służb i Pegasusa. Wygląda na to, że Paweł Kukiz niewiele uzyska, chcąc stworzyć tę komisję. Za to będzie razić w obecną władzę Citizen Lab przez Associated Press. Ta agencja prasowa właśnie skutecznie razi do tej pory we władzę pisowską kolejnymi nazwiskami ofiar Pegasusa. A więc Citizen Lab ze swoimi patronami, Sorosem i całą tam resztą będzie razić. Komisja na to nie odpowie i generalnie kaczyści pozostaną ofiarami tej akcji. Tak przy okazji firmę izraelską, która została, która utraciła zaufanie, <clears throat> poparcie na najwyższych szczeblach w Ameryce po przejęciu władzy przez demokratów i Bidena. Tę firmę izraelską przejmie jakaś amerykańska firma, ale z jakimś moim zdaniem Izraelczykiem, chociaż obywatelem amerykańskim w, we władzy, we władzach, w zarządzie. Zobaczymy, jaki będzie dalszy los tej transakcji. Na razie tylko była parę dni temu zapowiedziana. A więc zostawmy Pegasusa, zostawmy to wszystko. Opowiedzmy sobie historyjkę, malowniczą historyjkę o tym, jak to służby specjalne trzeciej Rzeczypospolitej, jakie są miłe, łagodne, jakie to wszystko jest w gruncie rzeczy śmieszne. To będzie o moim dobrym znajomym, bardzo dobrym znajomym, którego tutaj nazwiemy imieniem Dzidek. Bo takie, bo tak po prostu. Bo tak.
Dzidka wychowali w domu tak, że no, liczą się ideały, altruizm, zasady, maniery i te rzeczy. No i przede wszystkim precz z konformizmem, nie wolno być taki jak, jak wszyscy. No to było głupie wychowanie, bo Dzidek był takim samym ancymonem, egoistą jak inni, ale nie wierzył w to i nie przyznawał się, że taki jest. A co gorsza, musiał co chwilę udowadniać, że nie pójdzie na kompromis ze złym światem. U schyłku P R L-u odmówił służby wojskowej. Szykował się na dwa lata odsiadki, ale go zostawili w spokoju, bo P R L właśnie upadał. Ale wojsko dobrze go zapamiętało. Dzidek został bezkompromisowym, nonkonformistycznym publicystą. Wojskowi po kilku latach uznali, że będą z niego ludzie i że warto z nim mieć dobre relacje, ale na odległość, bo na ten przykład no, maniery w wojsku to akurat mieli mało wyszukane i nie chcieli spłoszyć wzniosłego publicysty. Dzidek miał prawie czterdziechę, kiedy od kolegi polityka usłyszał po raz pierwszy brzydkie słowo zaje-, zajechać. I to użyte w groźnym znaczeniu. A był to czas, kiedy trup słał się gęsto za rządów premiera miłości. Wszyscy przy nim unikali brzydkich słów. Taki, taki był ten Dzidek. Później pewien fachowiec ze służb, Waldi, wyjaśni Dzidkowi, że wojsko prowadzi go na dystans. Wojsko, czyli służby, służby wojskowe. Do Dzidka odzywali się ludzie, ludzie fajni albo ludzie czcigodni, prowadzili mądre rozmowy, próbując wyczuć, co Dzidek knuje. Albo po cichu, anonimowo pomogli zarobić parę groszy, ale nigdy więcej. Kiedyś zadzwonił do niego nieznajomy zwany złośliwie Pawka. To może sobie, niech sobie przypomni, był taki Pawka Morozow, czy Pawlik Morozow, synonim sykofanty stalinowskiego. Jak ktoś nie wie, co to jest sykofanta, to tam w Google'ach jest. Pawka zaproponował wspólne zakładanie nowej gazety. Potem minęło znowu dziesięć lat i Pawka zapoznał Dzidka z fajnym człowiekiem. Zarobisz sobie, powiedział. Fajny człowiek nie dał zarobić, tylko stawiał obiadki i zasilał Dzidka mocnymi wódkami. W końcu zaprosił go na imprezkę. Było trochę towarzystwa, na przykład przystojny prezes firmy z atrakcyjną asystentką, bodajże Martyną. Dolewali, więc Dzidek pił, nawet domagał się więcej, bo coś przeczuwał.
Trafnie przeczuwał. Po dwóch godzinkach picia przystojny gość dał znak podwładnej i blondyna kocim ruchem niemal usiadła na kolanach Dzidka. Niemal, bo Dzidek zdążył się usunąć mimo upojenia alkoholowego. I tak jeszcze było ze dwa razy. Skończyło się na tym, że Dzidek zażądał odwiezienia, bo nogi mu nieco odmawiały, a wojsko już wiedziało, że w pracy z Dzidkiem trzeba trzymać się zasad i nie ignorować manier. Tymczasem w kraju od niedawna istniała nowa służba specjalna, która wojska nie lubiła, ale najwyraźniej jeszcze wśród tych pagoniastych nie miała wiarygodnych źródeł, <clears throat> więc nie wiedziała o klęsce pięknej Martyny, no i o całej tej kombinacji, która spotkała Dzidka. I nowa służba miała maniery. Wtedy miała maniery. Czy teraz ma, nie wiem. Trzeba by spytać nowych Dzidków. Z klasą wszczęła działania mające na celu zohydzenie Dzidka w oczach jego wojskowych znajomych. Dzidek zatem do spółki z Waldim, o którym była już mowa, wykonał wysoce intelektualne zlecenie dla rządu i pobrał honorarium w kasie służby specjalnej za szeregiem strasznych drzwi bez klamek. Znał takie drzwi z gabinetów ważnych generałów. Dlatego ten światek służb kojarzył mu się ze szpitalem psychiatrycznym. <clears throat> Chyba słusznie, ale ja nie potrafię tego ocenić. To już Dzidka pytajcie. Dzidek dostał w kasie w tej służbie tak zwany pasek, jak za dawnych lat. <clears throat> Nazwisko, kwota wypłaty, nazwa firmy. Miesiąc po wypłacie Dzidek miał śmieszną przygodę. Poszedł na styczniowy opłatek w fajnym towarzystwie. Zobaczył ważnego prezesa, byłego posła. Prezes nieodparcie kojarzył się z wojskiem, jak zresztą całe towarzystwo. Dzidek radośnie rzucił prezesowi „Cześć!”. Prezes pośpiesznie wyminął Dzidka. Dzidek obrócił się do wspólnego kolegi i spytał, co go ugryzło. Jesteście z innych służb, wyjaśnił kolega. Nie trzeba dodawać, że później śmiechom, przekomarzaniom nie było końca, bo trudno się obrażać przez całe życie z byle powodu. Służby się zmieniają, a ludzie trwają. Jak to było w pięćdziesiątych latach w N R D, były takie hasła: Die Hitler kommen und gehen, das deutsche Volk bleibt bestehen. Sprawdźcie sobie w Google'ach, co to znaczy.
No i to jest właśnie morał z powyższej bajeczki. I mógłbym tę opowiastkę pozostawić bez dalszego ciągu, ale powin-, powinna być jakaś puenta. Podobno puenta jest najważniejsza. Tak, tak czytałem nieraz, że trzeba słuchać dokładnie wszystkiego razem z puentą. Otóż w moich opowiastkach puenta nie jest najważniejsza. Puenta służy do skierowania uwagi na coś nieistotnego, a to, co istotne, jest zawarte zwykle w samej treści. I takie niepodkreślone. To jest taki sposób komunikowania. No ale będzie puenta właśnie po to, żeby odwrócić uwagę od tego, co ważne. <clears throat> Mamy teraz narastającą atomizację w świecie i w Polsce. W ogóle, generalnie, na różnych poziomach. Ona teraz trochę się odwróciła, ponieważ wielkie zagrożenie dla wolności, dla bytu, dla życia nawet w różnych miejscach na świecie spowodowała, że ludzie się znowu gromadzą w grupy, że znowu się jednoczą. No ale do, no trend nie wiem, czy już jest odwrócony. Rozpadają się jakieś potężne armie, sojusze wieczyste. Każdy indywidualnie gra sam przeciwko każdemu innemu. Te małe, doraźne grupki, jeżeli powstają, to się po chwili rozpadają, bo nie mają spoiwa, mają spoiwo na chwilę tylko. Mocarstwa już też nie mają pełnokrwistych agentów, jak za mojej młodości. Wtedy było wiadomo, kto do jakiej ambasady chodzi i po co. Generalnie po pieniądze i zlecenia. Teraz każdy może pójść do dowolnej ambasady i nic z tego nie wyniknie. Nawet wypłaty może nie dostać. Wezwał mnie tam kiedyś na konsultację kolejny nowy kolega, bo koledzy się pojawiają, znikają. Skarżył się, że on by mógł wiele zrobić, ale nie ma ludzi i pieniędzy. Więc spytałem go, po co ma, po co mu pieniądze, nie? Był zdziwiony, że niby no, bez pieniędzy nic się nie da, tam podawał, jakie kwoty są potrzebne na wybory. Podobno tam parę lat temu to się mówiło, że na wybory prezydenckie to trzeba mieć minimum pięć milionów, żeby w ogóle wystartować. Ale to nieprawda, bo wiemy, że Grzegorz Braun na przykład zebrał od ludzi dużo mniejszą kwotę. Czy tam się rozliczył, czy nie, to nieważne, ale ważne, że te kilkaset tysięcy posłużyło mu dobrze i że w tych wyborach dostał prawie jeden procent, a więc generalnie odegrał jakąś tam rolę i później w polityce, z polityki już nie znikł, przetrwał.
Ja mu wtedy powiedziałem temu właśnie, co chciał pieniędzy, że, że pieniędzy potrzebuje, że, że jest atomizacja, że właśnie każdy osobno, że nie ma żadnej lojalności, żadnego zaufania i że sprawdzona lojalność w dzisiejszym świecie jest więcej warta niż cały majątek George'a Sorosa, który funduje nam, nam cyrk z ofiarami Pegasusa w Polsce, ale też wiele innych cyrków, jak wiemy. Tak, i to może rzeczywiście jest puenta, że samoorganizacja, ale przede wszystkim lojalność, tak, czy kiedyś się mówiło nawet tak podniośle, wierność, to są, to jest coś, co, to spoiwo, które jest więcej warte niż wszystkie pieniądze. Że mała grupa lojalna, to może być klasyczna mafia, ale mafia w takim dobrym z tego słowa znaczeniu, mafia, która, w której obowiązuje ta lojalność w obie strony. Nie jak mafia Kaczyńskiego czy Tuska, gdzie ci na górze nie są, nie muszą być lojalni wobec tych na dole, tamci wykonują pewne zadania jako mięso armatnie, a potem można ich sprzątnąć po prostu. A więc lojalność, lojalność. I myślę, że może to jednak jest puenta, że w tych czasach, w czasach, które wymagają, które będą nas wyzywały na, na wojnę coraz bardziej, niezależnie od wygasania sanitaryzmu, że w tych czasach lojalność, lojalne więzi, lojalne organizacje, wzajemnie lojalne, gdzie to obowiązuje w dół i w górę, i w bok, że to jest podstawa dalszej, na przykład działalności tych, którzy marzą o wolnej Polsce. I dzwonkiem wolności się żegnam, prosząc jednocześnie o kciuki w górę i subskrypcję od tych, którym się ta pogadanka podobała.